Powstał model fragmentu ludzkiego mózgu komputerowego. Powstał najdokładniejszy jak dotąd komputerowy model fragmentu ludzkiego mózgu. Specjaliści z Google i Harvard University odtworzyli w komputerze strukturę jeden milimetr wycinka kory mózgowej człowieka. Ten zdawałoby się niewielki fragment mózgu wymagał zapełnienia aż jeden przecinek cztery petabajtów pamięci. W ubiegłym roku naukowcy z Google stworzyli dostępną online bazę danych i wizualizację z synapsami i połączeniami między neuronami połowy mózgu muszki owocowej. Teraz, wspólnie ze specjalistami z Harvard University, udostępnili podobny, komputerowy model fragmentu kory mózgowej człowieka. Kora mózgowa to obszar odpowiedzialny za wyższe funkcje poznawcze, takie jak myślenie, pamięć, planowanie, czy mowa. Jej dokładne poznanie może więc pomóc w zrozumieniu działania mózgu, jego zaburzeń i otworzyć drogę do nowych metod ich leczenia. Model obejmuje zaledwie jeden milimetr sześcienny tkanki OK. Jedną milionową objętości całego mózgu, ale w komputerze zajmuje bagatela jeden przecinek cztery petabajta danych. Powstał na podstawie ponad dwieście milionów obrazów tkanki mózgu wykonanych z pomocą mikroskopu elektronowego, z rozdzielczością aż cztery newtonometrów. Lwią część analizy mikroskopowych obrazów wykonała sztuczna inteligencja, jednak, ponieważ nie radziła sobie ze wszystkim, część pracy naukowcy musieli wykonać ręcznie. Materiału do badań dostarczyli specjaliści Massachusetts General Hospital w Bostonie, którzy w trakcie operacyjnego leczenia epilepsji czasami usuwają niewielkie fragmenty mózgu, aby dotrzeć do głębiej położonych warstw. Trójwymiarowa symulacja zawiera kilkadziesiąt tysięcy neuronów i sto trzydzieści milionów synaps oraz obejmuje wszystkie warstwy mózgowej kory. Jak twierdzą jej twórcy, jest to największa rekonstrukcja fragmentu mózgu o takiej liczbie szczegółów. Badacze pracują już nad metodami tworzenia większych modeli. Jedno z wyzwań polega na kolosalnych wymaganiach odnośnie komputerowej pamięci. Na przykład symulacja całego mózgu myszy byłaby pięćset razy większa, nie mówiąc już mózgu człowieka. Naukowcy opracowują więc między innymi nowe metody usuwania informacyjnego szumu oraz kompresji danych z pomocą sztucznej inteligencji. Modele mają służyć specjalistom zajmującym się badaniami mózgu, więc ogromna ilość informacji wymagać będą także nowych metod dostępu do danych i korzystania z nich.